Witamy z nad jeziorka. Siemka. Dzisiaj wypływamy łódką dużą, Alabamą naszą. Będziemy próbowali złowić coś na spławik. Co się uda złapać, zobaczymy. Pakujemy się na Alabamę.
Gdzie masz kosę?
Woda wylana. W plecaczku kosa jest, a zaraz podam.
Wyjmij.
Niestety trzeba przerwać, trzeba podać kosę, bo jest utrudnione lekko wyjście z portu. Płyniemy. Krzysiu na sterze.
Widzę te drzewa jakie ładne są.
Woda spokojniutka.
Czerwono, żółte.
Gdzieś się zasadzimy. Musimy tylko ustawić, jak tu będzie. Odczyty są 4-3 metra. Jest spad. Ale co? Nie ma ryb. To jest kurwa tragedia. Ale my je namierzymy. Spokojnie. Zara będzie.
Czy tu gdzieś, patrz. Czy tu gdzieś stoimy, czy tam mam gdzieś płynąć? Bo zobacz, jak wiatr wieje. Teraz widać.
Coś jedzie. Tak, przytopka. No, zapraszamy. Coś tam ciągniemy, ale co to jest, tego nie wie nikt.
Tam targa, no nie wiem.
No proszę.
Taki krąpik.
Większe.
Cyk.
A kukurydzę masz, tak?
Mam kukurydźkę, wszystko jest zaprogramowane. Cyk. I do zupki. I już mamy następne branko. Prowadzi pięknie, pięknie. Walimy ją. Ale niestety takie maluszki na razie, takie krąpiczki.
Niosę czerwonego, ona mnie wjebała.
No, tym razem ja byłem lepszy. No, ale ucieka tam do ciebie, Krzysiu, w lewo. Zobacz.
O, mam wyciągnąć coś?
Ależ spiernicza. Nie, małe. O, patrz, płoć, ładna.
Od razu ją na siatkę. No, takie...
Proszę, jaka płoć. Takie płocie, jak będą brały, to będzie super.
Tu masz. Niemożliwe, to jest taki sam grunt jest ciągle tu.
No, płoć narobiła zamieszania i jest chwilowa przerwa w braniach. Ale siedzi.
Miałem z 2 metry gruntu tej. Może dlatego one tak napierdalają.
Krąpik.
No i tu też mam grunt. Nie, nie tak.
A taki 17 w porywach.
A wystawka.
O, widzisz.
Będę musiał do tego użyć.
Jest rybka u Krzyśka. Brawo, Krzysiu. Ładna. Pokaż tutaj, co to się trafiło.
Krąpik.
No, to jest
Krąpidło.
taki krąpik, to już jest krąpik. Przepiękna pogoda.
Ole zaza. Łoku. Beko. Chyba za dużo.
Głęboko.
No.
Krzysiu ciągnie kolejną rybkę.
Płociarę.
Piękną płoć, piękna, słuchajcie. Tu już jest. Pan pokaże ją tutaj do ujęcia. No, myślę, że większa.
No.
No, ale nie no, nie ma dramatu. I dzisiaj do siateczki. Potem będzie kontrola, ile jest. Jakaś rybeczka jest. Chodzi nam dzisiaj o płotki, ale to niestety jest krąp. No ale płytwy ma, ogon ma. Także dobrze, że w ogóle coś kąsi.
Siedzi.
Proszę, u Krzysia też.
Płociara. Nie.
Bombią na zmianę.
Nie, to jest krąp. Nie?
Już w siacie.
Już się wyhaczy.
No wziąłeś, a mówiłeś, że nie. I kolejna zawodniczka.
No, muszę założyć, bo...
Tańcuje, że hej. Co to tutaj tak tańcuje? Płoteczka. Płoteczka. Elegancko. Coś dźwiga. Przytopienie.
O kurwa. Siedzi.
U mnie mało.
I se kurwa nie zje.
Jo jem i łowię, nie ma wyjścia.
No ja mam jajeczka, ja mam.
O nie, patrz. Nie taka klapka.
No.
No zo jak muruje tej.
Ale płoć, kurwa.
No zobacz, co robi. No kochana, bo mi spławik popsuje.
No tak.
No. Elegancja. Ruszył się wiaterek, ruszyły się rybki do akcji. Chodź tu ładnie, pokaż się do publiki. Luśka. Dzień dobry. No, niczego sobie. Na czerwonkę od razu coś klepło. I to chyba nie taka klapka. No, to mi się podoba. Proszę bardzo, płoteczka. Rozmiar 30 plus. Jest płociara. Chcieliśmy płocie, mamy płocie. Mamy łabądka.
Kręcić, no. Tak?
Odkręcić, odkręcić. Patrzymy, jaki urobek, co udało się złapać. Ulala. Jest tu trochę sporo tego, jak na parę godzin. No, spójrzcie tylko. Płocie, krąpie, gro, przewaga płoci. No, Krzysztof chciał płocie, ma płocie na zamówienie. Zawsze jest problem z tymi płociarkami, bo no i się wyłączył telefon, bo jest zagrzany. Jeszcze postanowił się wywahać i przy okazji wyłowi kotwicę z wody.
Jak, Krzysiu, woda?
Ręka cieplej, jak cały zimniej. O.
A chcesz ten drut do tego?
Nie no, ja muszę tak.
Czy przynurzysz normalnie?
Normalnie się przynurzę. To muszę namierzyć to.
Poszukiwanie zatopionych kotwic.
Gdzieś tu była, tak mi się wydawało bynajmniej ta druga. Ale nie wiele.
Ten to pożyje. Ryb połowił. Teraz się wypłucze i do domciu na obiadek.
Ale pod spodem jest zimna.
No ho, i będzie zimna całe lato.
Ja nie mogę. Dalej. Ale to ciepło. Ej, u mnie też jest trochę.